Cześć, witajcie z tej strony Kapsel16 i witam was w materiale z ciekawostkami o aktorach z serialu Grzmotomocni. Materiał, który widzicie, jest pierwszym materiałem z nowej serii z ciekawostkami. Jeżeli on się tobie spodoba, to koniecznie pozostaw kciuka w górę. Gdy zostanie przebity próg 10 polubień, to od razu zabieram się za nagrywanie kolejnych ciekawostek. Tym razem oczywiście o innych aktorach. Moim celem, jaki sobie wyznaczyłem do końca tego roku, jest wbicie 4000 subskrypcji. Dlatego jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, a spodobały się tobie ciekawostki, to koniecznie zostaw suba. Przed przystąpieniem do ciekawostek chciałbym serdecznie pozdrowić Lenę. Jeżeli również zechciałbyś zostać pozdrowiona, pozdrowiony na filmiku, to napisz mi o tym w komentarzu. Ja już nie przedłużam dłużej tego wstępu i zapraszam Was do oglądania pierwszego odcinka z nowej serii. Szacowana wartość netto Jake Griffo według Celebrity Net Worth to 3 miliony dolarów amerykańskich, co w przeliczeniu na polską walutę wynosi 14 milionów 668 980 polskich złotych. Tak Rosa Blasi prezentowała się w czasie dzieciństwa, a tak wygląda w tym momencie. Kojarzycie małą dziewczynkę z Grzmotomocnych? Jej prawdziwe imię to Maya Le Clark, która przyszła na świat 28 marca 2011 roku w mieście San Diego. Obecnie ma 11 lat. Według strony idolnetworth.com szacowana wartość netto Chrisa Tallmana na obecny rok wynosi 1 200 000 dolarów amerykańskich, co w przeliczeniu na polską walutę wynosi 5 858 546 polskich złotych. Obecnie Addison jest w związku z chłopakiem o imieniu Dante. Podejmowałem próby w znalezieniu szerszych informacji o nim, jednak nic sensownego nie udało mi się na jego temat znaleźć. Rodzicami Chrisa Tallmana są Top Weiss oraz Sally Probasco. Według strony Celebrity Net Worth szacowana wartość netto Kiry Kosarin wynosi 4 miliony dolarów amerykańskich, co w przeliczeniu na polską walutę wynosi 19 milionów 565 400 polskich złotych. Diego Velazquez potrafi mówić po hiszpańsku.
Na ten moment Maya Le Clark nie otrzymała żadnej nominacji do nagrody. Kanał YouTube Kiry Kosarin w obecnym momencie posiada 129 filmów i ponad 484 tysiące subskrypcji. Na kanale możecie znaleźć oficjalne kawałki Kiry oraz dużo YouTube Shortsów. Konto zostało utworzone 6 lutego 2010 roku i obecnie ma ponad 13 milionów odsłon. Kira Kosarin posiada swój własny merch. Jeżeli chodzi o ceny produktów ze sklepu piosenkarki, pozwolę sobie przedstawić to wszystko w formie screenów. To, co rzuciło mi się w oczy, to cena termosu wynosząca 172 zł. W opisie produktu można wyczytać, że termos jest wykonany z wysokiej jakości stali nierdzewnej, utrzymujący gorącą lub zimną ciecz przez 6 godzin. Kojarzycie panią Wong z Grzmotomocnych? Otóż jest to Helen Hong, która przyszła na świat 7 lipca 1985 roku w Los Angeles. Obecnie ma 37 lat. Poza byciem aktorką jest także komikiem. Ulubioną aktorką Diego Velazquez jest Megan Fox, a ulubionym aktorem jest Tom Cruise. Czworonożny przyjaciel Helen Hong wabi się Dożer. W tym momencie wyświetlają Wam się wszystkie obecne utwory muzyczne Kiry Kosarin. Tak wyglądał Jake Griffo w czasie dzieciństwa, a tak wygląda w chwili publikacji tego oto materiału. Mamą Jake Griffo jest Terry Griffo. Maya Le Clark posiada czworonożnego przyjaciela o imieniu Lulu. Tak wyglądała Addison Riecke w latach dziecięcych, a tak wygląda w obecnym momencie. Spośród wszystkich aktorów z Grzmotomocnych Kira Kosarin może pochwalić się największą ilością obserwujących na TikToku, ponieważ jej profil obserwuje 29 milionów użytkowników.
Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego oto odcinka. Mam nadzieję, że ukazane ciekawe fakty Wam się spodobały. 10 polubień odblokowuje dla Was kolejny filmik z ciekawostkami. Gorąco zachęcam do klikania czerwonego przycisku subskrybuj. Dla Was jest to parę kliknięć, a dla mnie daje cynk o tym, iż jesteście zainteresowani takimi materiałami jak ten. No spójrzcie tylko na tą statystykę. Można byłoby ją ociupinkę podreperować i Ty w tym możesz mi jak najbardziej pomóc. W tym momencie wyświetlam moje odcinki z ciekawostkami o aktorach serialu Grzmotomocni. Dla osób, którzy jeszcze nie widzieli, mogą swobodnie przejść z tego materiału do wyświetlonych filmików. Z mojej strony to byłoby na tyle. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych filmikach. Cześć!